Yo, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie na analizie rynku krypto. Pomówimy sobie oczywiście o tym, co się dzieje na Bitcoinie, jak ja widzę Bitcoina i po prostu tą całą sytuację, która może się wydarzyć w przeciągu kilku dni, a może nawet się to wydarzyć w weekend, więc no, chciałbym po prostu przedstawić Wam moje spojrzenie na rynek, jak ja widzę rynek i na co obecnie zwracam uwagę. No i może na sam początek powiedzmy sobie o Open Interest, bo jest on na historycznych szczytach, tak? Open Interest to jest nic innego jak pokazywanie nam, jak wygląda obecnie przelewarowanie na rynku, czyli im wyżej mamy Open Interest, tym więcej jest otwartych pozycji na dźwigni na rynku. No i widzimy, że w tym momencie tak naprawdę no, przebiliśmy już ten szczyt z okolic ATH, który był właśnie gdzieś mniej więcej tutaj, więc no, ten Open Interest jest dużo wyżej niż było to podczas przebicia ostatniego ATH w okolicach 74 tysięcy dolarów. W tym momencie jesteśmy naprawdę dużo, dużo wyżej. No i co nam to mówi? Mówi nam to, że po prostu rynek jest bardzo mocno przelewarowany, czyli tych pozycji otwartych na rynku krypto jest bardzo dużo. No i następna taka bardzo ważna rzecz odnośnie właśnie tego Open Interest, no to jeśli sobie zobaczymy na przykład pozycje zlikwidowane na rynku, no to widzimy, że mimo tego, że cena idzie do góry, tak, mamy cały czas praktycznie wzrostowe świece, czy to na interwale dniowym, czy na interwale 4-godzinowym, no jesteśmy cały czas w trendzie wzrostowym, takim mini trendzie wzrostowym, który nas no, zbliża praktycznie do nowego ATH na Bitcoinie. A mimo tego, że cały rynek rośnie, no może nie cały, ale jeśli chodzi o Bitcoina, tak, o Bitcoina i same Ethereum, tak, no to mamy cały czas wzrosty, a mimo tego mamy naprawdę bardzo dużą dysproporcję likwidacji longów do shortów. No i co nam to może powiedzieć? No może nam to powiedzieć nic innego jak to, że większość rynku widzi longi, widzi tylko i wyłącznie wzrosty na rynku, no i widzicie to po samych likwidacjach, mimo tego, że cena idzie cały czas wykładniczo do góry, to mimo tych małych, minimalnych korekt mamy cały czas więcej likwidacji longów, więc ten rynek jest mega przesycony, jeśli chodzi o longi, no i to tak samo można zaobserwować na Open Interest, który jest bardzo, bardzo wysoko, nawet wyżej niż podczas ostatniego ATH na Bitcoinie. Więc patrząc tylko i wyłącznie na to, jak ten rynek się zachowuje, czyli mamy bardzo mocne przelewarowanie, czyli ilość tych otwartych pozycji na rynku jest bardzo, bardzo duża, nawet większa niż podczas ostatniego ATH.
No i same likwidacje longów są dużo większe niż likwidacje shortów, mimo tego, że nadbijamy właśnie te szczyty lokalne, które mamy na wykresie. No i dzisiaj właśnie przebiliśmy taki szczyt, no i nie było jakoś dużo likwidacji shortów, także patrząc na tą całą sytuację na Bitcoinie, którą mamy obecnie, czyli bardzo duże przelewarowanie, dużo likwidacji longów, mamy bardzo mało likwidacji shortów, mimo tego, że cały czas się pniemy do góry, no to możemy wywnioskować, że komuś naprawdę bardzo mocno zależy, aby ten kurs trzymać tak wysoko, mimo tego, że większość rynku, zdecydowana większość rynku widzi tylko i wyłącznie wzrost. Więc jeśli komuś w tym momencie zależy na utrzymaniu tego kursu, czyli komuś, kto naprawdę ma na tyle dużo pieniędzy, że może sobie pozwolić na tak mocne trzymanie kursu, mimo właśnie tych przeogromnych przelewarowań, jeśli chodzi o longi, no to możemy dojść do wniosku, że na pewno będzie chciał ten ktoś wybić tego bitcoina powyżej nowego ATH. A czemu będzie chciał? No ja domniemywam, że no jeśli tak mocno utrzymuje tego bitcoina właśnie przy takim przelewarowaniu, no to jeśli przebije bitcoinowe ATH, no to tam na pewno znajdzie się dużo więcej płynności tych zakupów spotowych przez retail. No z tego względu, że no wtedy na pewno dużo więcej będzie się o Bitcoinie mówiło, tak? Czyli wybił nowe ATH, lecimy po 100 tysięcy dolarów, no i wtedy zacznie się właśnie taka nagonka medialna, że Bitcoin wybił nowy ATH, no i wtedy znów te osoby, które przestały się interesować rynkiem krypto, odpuściły na jakiś tam pewien moment i na pewno też będzie napływ dużo nowych osób, tak, napłynie do rynku krypto po tym, jak usłyszy, że Bitcoin wybija nowe ATH. No i wtedy właśnie może być ta taka ostatnia fala, gdzie będziemy mieć naprawdę bardzo dużo płynności na rynku, która no posłuży jako sprzedaż właśnie tym osobom, które kreują rynek, na którym właśnie w tym momencie zależy, aby tego bitcoina tak mocno trzymać. No i prawdopodobnie może do tego dojść, jeśli właśnie przebijemy to ATH. No wszystko na to w tym momencie wskazuje, bo tak naprawdę no sami widzicie, jak ta sytuacja wygląda na rynku, mimo tego, że nie mamy jakiegoś dużego wolumenu, no to cały czas ta cena bitcoina jest bardzo mocno trzymana. No i tak jak mówię, to będzie moim zdaniem wybicie ATH będzie idealnym miejscem właśnie do tego, aby ten ktoś upłynniał swoje bitcoiny, no z tego względu, że ta nagonka medialna wtedy się bardzo mocno rozkręci. No i co wtedy trzeba? Wtedy trzeba akurat obserwować dynamikę wzrostową, tak? No bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jak wybijamy nowe ATH na Bitcoinie, no to mamy bardzo dynamiczne wzrosty. Więc jeśli już dojdzie do wybicia nowego ATH na Bitcoinie, no to trzeba się skupić na tym, czy faktycznie te wzrosty będą takie dynamiczne, jak zazwyczaj było właśnie po przebiciu nowego ATH na Bitcoinie. No i tu może nam naprawdę bardzo dużo ta sytuacja powiedzieć. Jeśli te wzrosty nie będą jakieś dynamiczne, będą bardzo mozolne, a nagonka medialna będzie bardzo ostra, taka agresywna, dynamiczna, no to wtedy można byłoby się pokusić tutaj o jakiegoś shorta, rozgrywanie shorta na Bitcoinie. Oczywiście jest to mega, mega trudne, no ale prób i błędów na pewno można tutaj coś ugrać, no ale oczywiście, tak jak mówię, trzeba tu uważać, trzeba odpowiednio się zabezpieczyć na SL-u, no i próbować aż do skutku, aż w końcu to się będzie mogło udać, tak? To oczywiście jest bardzo trudne, tylko i wyłącznie doświadczone osoby na rynku będą potrafiły takie coś rozegrać. Także ja nie nakłaniam do shortowania Bitcoina, ale mówię, że jest taka ewentualność, sam będę próbował, oczywiście zważając na to, jaka będzie dynamika po przebiciu tego ATH, czy faktycznie to FOMO i ten cały ruch będzie bardzo, bardzo dynamiczny, no to wtedy po prostu odpuszczę tą całą sytuację. Także to będzie bardzo trudne do wychwycenia, ale na pewno warto się tutaj przyjrzeć temu Bitcoinowi, jeśli wybiją to nowe ATH. No i jeszcze chciałem tak porównać tą sytuację do tego, co się na przykład działo wcześniej, tak? Jak mieliśmy dotarcie do tej strefy zakupowej, z której widzieliście, ile razy odbijaliśmy, tak? Mieliśmy tutaj tą strefę zakupową, tyle razy odbijaliśmy od tej strefy i te odbicia były coraz słabsze, ale w końcu doszło do przebicia tej strefy, do przebicia praktycznie wszystkich tutaj ważnych dołków, które były i dostaliśmy taki spring, taką sprężynę, która nas później no, doprowadziła prawie do ATH, no bo w tym momencie zbliżamy się do ATH, więc widzicie, że im więcej dotykaliśmy właśnie tego ważnego punktu na wykresie, tego ważnego wsparcia, no tym to wsparcie robiło się słabsze, no i później wybiliśmy tak naprawdę wszystkie longi, które tutaj znajdowały się pod tymi knotami, pod tymi dołkami, no i dostaliśmy właśnie takie ubranie tych shortów i longów, które właśnie tutaj były, czyli wybicie longów, otwarcie się nowych shortów, no bo wybiliśmy właśnie te ważne dołki, no i później dostaliśmy ten ruch aż do okolic 72 tysięcy dolarów, który został osiągnięty dzisiaj. Także to jest bardzo podobna sytuacja, czyli mamy w tym momencie coś podobnego, tylko z odwrotną korelacją, czyli mamy właśnie szczyt, mamy tutaj dobijanie do szczytów, któryś już raz dobijamy do szczytów, no i w końcu ten szczyt może właśnie nam pęknąć, tak? Jeśli pęknie, no to wybijemy nowe ATH, no i wtedy okaże się, czy będzie to tylko właśnie taka sprężyna z odwrotną korelacją, jak mieliśmy wtedy właśnie przy tym wybiciu dołka w okolicach 60 tysięcy dolarów, czy będzie to naprawdę bardzo dynamiczne ruszenie po Może nawet i 75 tysięcy dolarów, może i po 80 tysięcy dolarów, ja tego nie wiem, ale możemy się tu później domyślać po właśnie osiągnięciu nowego ATH i co wtedy się na tym Bitcoinie wydarzy. No bo jeśli komuś właśnie bardzo mocno zależy na trzymaniu ceny mimo takiego przelewarowania na rynku, no to bardzo prawdopodobne jest to, że w końcu wybiją to nowe ATH. No i wtedy można byłoby właśnie się rozejrzeć za jakimś shortem. No ale oczywiście cały czas przestrzegam przed shortami, to jest bardzo ryzykowne, bardzo ciężkie do rozegrania, no bo rynki są stworzone po to, żeby rosnąć, no i tutaj będzie bardzo ciężko to rozegrać. No ale chciałbym właśnie Wam przedstawić w takim krótkim materiale, jak ja widzę jak swój pogląd widzę na rynek w obecnej sytuacji. Oczywiście jeszcze można byłoby się tutaj rozejrzeć za strukturami wewnętrznymi, które się obecnie rozgrywają, tak, czyli może być tu jeszcze jakiś spadek gdzieś do okolic, nie wiem, 66 tysięcy dolarów, tak, ale nie będziemy tutaj już się rozwodzić na ten temat, tylko takie krótkie podsumowanie tego, co by się mogło wydarzyć właśnie, gdybyśmy dostali wybicie nowego ATH. No i to, co się dzieje, jeśli chodzi o rynek futures, który jest bardzo mocno zalewarowany. Chciałem właśnie Wam zwrócić na to uwagę, żebyście też uważali ze swoimi longami, no bo przy takiej ilości pozycji na rynku, która jest obecnie, no szykuje nam się bardzo duża zmienność w przyszłości, także musicie uważać na swoje pozycje, jeśli chodzi o dźwignię. I w sumie to by było na tyle. Może zobaczymy się w tym tygodniu jeszcze na live, jeśli nie ten tydzień, to przyszły tydzień, także gorąco Was zachęcam do śledzenia grupy na Telegramie. Na pewno będę na bieżąco Was informował, jeśli będzie taki live. Jeśli przebijemy to ATH, to zapewne będzie taki spontaniczny live, więc wtedy możecie się spodziewać właśnie takiego spontanicznego live'a, na którym właśnie będziemy oceniać tą całą sytuację na rynku krypto. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie i do usłyszenia. Na razie. Hej!